Bardzo ważny i palący w tym okresie problem, który już sygnalizowałam na Komisji Zdrowia. Nie chciałabym być tutaj źle odebrana przez panią radną, panią dyrektor szpitala imieniem Świętego Łukasza, ponieważ bardzo cenię panią dyrektor, tylko chciałabym po prostu przypomnieć też o dzieciach, które są naszymi następcami w Tarnowie. Bardzo źle dzieje się na oddziale wewnętrznym dziecięcym. Mam bardzo dużo doniesień ze strony rodziców małych pacjentów, którzy przebywali na oddziale, ponieważ warunki są tam naprawdę bardzo złe. Jest to też związane ze zwiększoną ilością zachorowań. Niemniej jednak na oddziale pediatrycznym należy się spodziewać, że przychodzą takie okresy, kiedy tych zachorowań jest więcej. Dzieci leżą na korytarzu, leżą w świetlicy, dzieci małe leżą z dziećmi szkolnymi. W dwudziestym pierwszym wieku w szpitalu wojewódzkim nie powinno być takiej sytuacji, tym bardziej, że wiem o tym, że jeden, jedno piętro w szpitalu jest wyłączone. Ja wiem o tym, że nie jest to szpital, który jest w gestii miasta, niemniej jednak te wszystkie uwagi, które są ze strony rodziców, są pod adresem radnych, pod adresem pana prezydenta, że nic w mieście się nie robi w tej sprawie. Więc bardzo proszę o jakoś przyjrzenie się tej sprawie, dlatego że, że po prostu tych miejsc szpitalnych jest mało. Szpital obsługuje nie tylko Tarnów, ale obsługuje też całą okolicę i nie może być tak, żeby chore dziecko i rodzice po dziesięć dni siedzieli na krzesełku, na korytarzu przy dziecku chorym. Dlatego jest, ponieważ ja pracuję z dziećmi i pracuję trzydzieści pięć lat z dziećmi i pamiętam jeszcze, jak był stary oddział na starym szpitalu, ja nie mówię o oddziale obserwacyjno-zakaźnym, ale o starym dziecięcym, gdzie były dzieci małe położone na parterze, dzieci starsze na górze, była śluza biegunkowa. W tej chwili takich rzeczy nie ma. Także bardzo proszę panią dyrektor o przyjrzenie się tej sprawie i tak jak mówię, nie jest to jakaś złośliwość z mojej strony, tylko po prostu no, troska o dzieci, no bo wydaje mi się, że dzieci powinny być, wszystkie dzieci są nasze. Dziękuję bardzo.